Witam wszystkich. Dzisiaj porozmawiamy o modernizacji włoskich czołgów C jeden Ariete. Nie wiem czemu, ale te czołgi mają dosyć niepochlebną opinię, a niektórzy nawet o nich nie słyszeli. A oczywiście jest to czołg skonstruowany przez Włochów, produkowano od dziewięćdziesiątego piątego, od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego do dwa tysiące drugiego roku i wyprodukowano ich dwieście sztuk. No, wiemy, że lata dziewięćdziesiąte to ukrócanie liczby czy to czołgów, czy to samolotów, jakie miały być kupowane. Czas pokoju, więc zamiast siedmiuset, minimum siedmiuset czołgów C jeden powstało tylko dwieście sztuk i tylko Włochy są państwem, które są użytkownikami tych czołgów. Jednak, y, ten czołg od początku był czołgiem, który no, miał pewne problemy, chociaż nie wolno powiedzieć, że nie był to dobry czołg. Gdy mówimy o latach dziewięćdziesiątych, to ten czołg prezentował dosyć dobry poziom, chociaż oczywiście ze względu na to, że ta masa wynosi tylko około pięćdziesiąt cztery ton, no i ze względu na to, że to podejście było takie, jakie było, często podkreśla się, że to opancerzenie, to bezpieczeństwo, jakie zapewnia pancerz, jest ograniczone. Tylko że postanowiono w końcu te czołgi zmodernizować. Pamiętajmy, że już na początku tego wieku, prawie dwadzieścia, dwadzieścia lat temu, już była mowa o tym, że no, należałoby wprowadzić pewne zmiany, które mogłyby, umożliwiłyby doprowadzenie czołgów C jeden do poziomu, jaki prezentują sobą inne czołgi, no, można powiedzieć, tej światowej klasy. Chociaż tutaj wątpię, czy do dojścia do odpowiedniego poziomu dopancerzenia i tak by się udało. No, zanim przejdę do głównej części materiału, zapraszam do ocenienia, skomentowania, zasubskrybowania tego kanału, wsparcia poprzez Patronite'a, poprzez postawienie symbolicznej kawy oraz oczywiście zapraszam na mojego Xa oraz na kartę społeczności, gdzie wrzucam materiały z moich innych kanałów. Więc tak, podpisano umowę, dziewięćdziesiąt czołgów ma zostać przebudowanych, mają powstać trzy prototypy, no one już powstają i dodatkowo w opcji jest trzydzieści pięć kolejnych egzemplarzy. I, i zakres zmian jest, y, dosyć duży. Po pierwsze oczywiście ma zostać wymieniony, po pierwsze oczywiście ma zostać wymieniony silnik. Silnik, który do tej pory dysponował mocą tysiąca dwustu pięćdziesięciu koni. No, można powiedzieć, jak na pięćdziesiąt cztery tony nie jest źle. Podobną moc przecież ma Challenger dwa, który jest zdecydowanie cięższy, tylko że jednak ta mobilność jest określana jako niewystarczająca. I tutaj ma być zabudowany silnik od Iveca. Iveco o mocy tysiąca pięciuset koni, ale to nie jedyna zmiana, jeśli chodzi o układ napędowy. Dodatkowo ma być nowa transmisja, czyli R E N K H S W L dwieście dziewięćdziesiąt pięć W L i ma to być, przepraszam, dwieście dziewięćdziesiąt pięć T M, nie W L. I to ma dać o wiele lepsze zdolności, jeśli chodzi o mobilność tego czołgu.
No, dodatkowo modernizacja układu hamulcowego, dodatkowo nowe gąś-, dodatkowo nowe gąsienice o szerokości większej o dwadzieścia procent. No, wiemy, co to oznacza. Wówczas czołg jest lepszy w terenie, dodatkowo ma trudniej się zakopać, ponieważ większe, większe, szersze gąsienice oznaczają, że ten nacisk na grunt jest niższy. No to jest oczywiste, o tym jest już stworzony materiał, ale go muszę jeszcze raz nakręcić, ponieważ no parę rzeczy technicznych tam nie zagrało o tym, jak ważne są gąsienice, jeśli chodzi o czołgi. Więc po pierwsze mobilność poprzez wymianę silnika, wymianę transmisji, inne gąsienice oraz modernizację na przykład w układzie hamulcowym. No, mamy większą moc, warto by było, żeby również ten układ hamulcowy został poprawiony. Kolejną rzeczą, która ma zostać zmieniona, jest wzmocnienie, jeśli chodzi o odporność przeciwminową. Tutaj czołg C jeden Ariete, tak jak często powtarzałem wcześniej i dzisiaj też o tym mówiłem, jednak jego piętą achillesową jest jego niewystarczające opancerzenie. I o ile nie ma informacji, które mówią o tym, że tutaj to opancerzenie zostanie poprawione tak znacznie, o tyle podkreśla się, że to z-, o tyle podkreśla się, że te zmiany, które mają dotyczyć no, wzmocnienia tych zdolności, zdolności przetrwania po najechaniu na minę, na fugasa, no tutaj ma być dużo zrobione. Pamiętajmy oczywiście, że przecież były czołgi C jeden Ariete, które były z takim dodatkowym opancerzeniem. One były wysyłane na początku tego wieku przez Włochów do działań takich bojowych i one ważyły już około sześćdziesięciu dwóch ton, z tego co pamiętam. Tu chyba tak, chyba dobijały już do sześćdziesięciu dwóch ton. No ale tutaj jak na razie nie ma pomysłu. Tam było ich chyba tylko trzydzieści doprowadzonych do takiego standardu. Oczywiście to wszystko da się później no, demontować. I tu należy pamiętać, że najprawdopodobniej nie ma takiego przekonania, że te czołgi należy jakoś znacznie dopancerzyć. Nie będzie też najprawdopodobniej żadnego systemu aktywnej obrony, o czym się często wspominało, a który jednak byłby czymś no, naprawdę bardzo ważnym. No ale na razie tego nie ma. Co jeszcze ma zostać zmienione? Oczywiście łączność, to jest podstawa, ale też mają zostać wprowadzone zmiany, jeśli chodzi o napęd wieży. Z hydraulicznych mają one być zastąpione na napęd elektryczny, czyli nie tylko bezpieczniej, ale też szybciej. Nie wiem, czy mają być jakieś zmiany, które będą dotyczyły stabilności poza tymi napędami wieży, ponieważ w przypadku tych czołgów często podkreślało się, że ta stabilizacja no, nie jest na odpowiednim poziomie, tak to może delikatnie ujmijmy. Kolejną zmianą jest oczywiście zmiana dotycząca S K O, systemu kierowania ogniem. I tutaj, no, co ciekawe, mają być zaadoptowane, wprowadzone rozwiązania z kołowego pojazdu, który często jest określany czołgiem na koła, czyli z Centauru. I mają być to nowe przyrządy obserwacyjne właśnie od tych pojazdów. Ma być to oczywiście panoramiczny przyrząd obserwacyjny dowódcy Attila D, a dla działa nowego ma być to Lothar S D. Ogólnie, jeśli chodzi o S K O, mają być wprowadzone zmiany, nowy komputer balistyczny, nowe przyrządy obserwacyjne, ogólnie, ogólnie, ogólnie. Mają być wprowadzone zmiany, które podciągną niejako ten system kierowania ogniem do realnych, współczesnych, do dzisiejszych realiów, do współczesnych czasów. Ponieważ chociaż ten system kierowania ogniem nie był jakoś zły, to jednak pamiętajmy, że on pochodzi z lat dziewięćdziesiątych. I te wszystkie zmiany dotyczące tych dziewięćdziesięciu plus trzydziestu pięciu opcjonalnie, plus trzech prototypów, czyli łącznie niecałe sto trzydzieści sztuk, to wszystko ma doprowadzić do tego, że część, no większość tych czołgów, większość tego, co posiadają Włosi, ma zostać doprowadzona do nowego standardu. Pamiętajmy, że te zmiany mają być wprowadzone od dwudziestego piątego do dwudziestego dziewiątego roku. Nie wiem, czy w tych czterech latach zawiera się również ta opcjonalna ilość tych trzydziestu pięciu sztuk, czy tylko te dziewięćdziesiąt sztuk. Pamiętajmy, że jednak Włosi stwierdzili, że czołgi są im potrzebne. Nie tylko te na kołach, które mają jednak ograniczone zdolności, ale również takie prawdziwe na gąsienicach, duże, ciężkie pojazdy, które jednak w trudniejszym terenie się lepiej sprawdzają i mogą być lepiej opancerzone. Pamiętajmy, że Włosi zamierzają pozyskać ponad sto, sto kilkadziesiąt sztuk czołgów, nowych, kolejnych czołgów, które mają zostać zbudowane u nich. No, miały być to Leopardy dwa A osiem, chociaż tu jest obecnie pewne zamieszanie i tutaj ten termin dostaw miał być dosyć odległy. No, miało to wynikać z tego, że one miały powstać no, w większości właśnie we Włoszech. No, oni chyba jednak mają czas i wiedzą, że rozwój własnego przemysłu jest bardzo, bardzo ważny. I tu jest pewne wahanie, jednak te Ariete mają służyć minimum do trzydziestego piątego roku. Tak myślano jeszcze pięć lat temu. Ale jeśli chodzi o modyfikację tych czołgów, to w mojej opinii one będą służyły o wiele, wiele dłużej. Minimum do czterdziestego piątego roku. Wynika to z tego, że nikt nie modernizuje własnych czołgów No, żeby je po kilku latach po prostu oddać, wycofać. No, przepraszam. Prawie nikt nie modernizuje własnych czołgów, no ale tutaj powód był bardzo dobry, więc tutaj jesteśmy usprawiedliwieni. Po prostu te zmodernizowane Ariete no, jednak będą musiały poczekać, aż zostaną wprowadzone nowe czołgi i będą służyły z nimi równolegle. Włosi stwierdzili, że sto kilkadziesiąt czołgów to liczba niewystarczająca. Nowoczesnych czołgów, w miarę nowoczesnych czołgów, że ta liczba musi się zwiększyć, żeby te siły pancerne również no, jednak były większe. I tak Włosi, chociaż może się wydawać, że oni nie mają, nie powinni mieć problemów, jeśli chodzi o no, używanie tego typu wyposażenia, czyli właśnie czołgów, sił lądowych, u nich ta marynarka i lotnictwo jest ważniejsze, jednak stwierdzili, że ten typ środków, jakimi są czołgi, jest na tyle ważny, że warto je dalej rozwijać i warto dalej kontynuować zakupy. Że jednak czołg odnajduje się w tych nowych, realnych działaniach. Mnie tylko troszkę dziwi, że no jak na razie dla tych Centauro, że dla tych Ariete, przepraszam, non-stop mi się myli. Ja mam zamiar o Centauro stworzyć taki materiał, mam nadzieję, że ciekawy i właśnie o tym myślę. Chodzi o to, że oczywiście zastanawiam się, dlaczego od razu dla tych Ariete nie zamawia się systemów aktywnej obrony. Tu pewnymi przesłankami, dlaczego tak jest, może być to, że czeka się, aż zostanie wybrany ten nowy czołg i wraz z jego pozyskiwaniem i pozyskiwaniem tych systemów aktywnej obrony dla tych nowych czołgów może zostanie zakupiona pewna, chyba ograniczona liczba tego typu systemów dla czołgów Ariete. Tu nie powiedziałem, że te modernizacje, jakie są poddaw- jakim są poddawane te czołgi, są na tyle daleko idące, że to już nie będzie C jeden Ariete, tylko C dwa Ariete. Czyli nie tylko Brytyjczycy, wymieniając silnik i wieżę, zmieniają nazwę swojego czołgu z Challenger dwa na Challenger trzy. Włosi też stwierdzili, że to nie będzie C jeden Ariete, tylko że ten zakres zmian, jakie zostaną wprowadzone w tym czołgu, jest na tyle duży, że warto by było również zmienić troszkę nazwę. Oczywiście pamiętajmy, że to czołg, który ma pewne ograniczenia. Jeśli chodzi o opancerzenie, to jest to główne ograniczenie. Tutaj no jednak ten czołg troszkę odstaje. Nie jest to coś bardzo słabego. To jest jednak dosyć nowoczesny czołg. To nie jest tak, że to jest czołg, który w konfrontacji z czołgami z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych byłby na z góry przegranej pozycji, no ale jednak mamy tu czołg o dosyć ograniczonym opancerzeniu, tylko że stwierdzono, że wzrost można powiedzieć, możliwości, jeśli chodzi o przeżywalność, po prostu poprzez dopancerzenie, no niestety będzie przekładał się na zbyt duży wzrost masy. No ale myślę, że tam zachomikowane są te zestawy, żeby dorzucić te osiem ton, jakby coś. No, nie wszyscy, czyli nie wszyscy tak jak my, chcą mieć ponad tysiąc czołgów. Ważne jest, że Włosi rozumieją, że rozwój własnego bezpieczeństwa jest ważny. No, są to nasi sojusznicy, więc warto wiedzieć, że oni też inwestują w rozbudowę własnych zdolności. Nie tylko w marynarce i w lotnictwie, gdzie idzie im bardzo dobrze. No, o tych lotniczych, można powiedzieć, rozwojowych sytuacjach, o tym, że się ich lotnictwo rozwija, no, przekonujemy się na własnej skórze, ponieważ oni są u nas dosyć często. Ale lądówka też jest dla nich ważna, chociaż dla wielu osób no, to nie jest coś, co powinno być ważne. Ok, dziękuję za uwagę, zapraszam do wsparcia i wszystkim bardzo mocno dziękuję za to wsparcie. Oceń, skomentuj, zasubskrybuj, spójrz na mojego Xa, spójrz na kartę społeczności, na moje inne kanały. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.